Jak dodać formatowanie warunkowe do pozycji towarowych w fakturze sprzedaży w subiekcie nexo, nexo Pro? W celu dodania formatowania warunkowego w fakturze sprzedaży należy uruchomić z menu kontekstowego w specyfikacji asortymentowej opcję Konfiguracja listy. Dla każdej z dostępnych kolumn możliwe jest skorzystanie z edytora formatowania warunkowego dostępnego w kolumnie F W. Jeśli ikona formatowania jest wyszarzona, to oznacza, że dla danej kolumny nie jest zdefiniowane formatowanie. W tym przykładzie użyjemy formatowania do kolumny nazwa. W kolumnie formatowanie warunkowe należy wybrać, w oparciu o jaką kolumnę ma zostać przygotowane formatowanie. Wybieramy kolumnę producent. W następnej kolumnie operator można wybrać warunek do spełnienia. W tym przypadku wybierzemy zaczyna się od, w polu wartość wpiszemy hurt, a w kolumnie styl wybierzemy pochylony tekst. Dla wprowadzonej właśnie klauzuli można dodać warunek. Warunki dodaje się z menu kontekstowego. Można korzystać z lub i oraz. W naszym przykładzie wybierzemy warunek lub i dla niego sprawdzimy kolumnę kod P L U, czy jest pusta. Możliwe jest dodawanie kolejnych klauzul. Dla opcji wartość brutto po rabacie wprowadzimy zielone kolorowanie tekstu w przypadku, gdy wartość ta będzie większa niż tysiąc. Formatowanie warunkowe może także działać na całe wiersze. W celu zdefiniowania takiego formatowania należy wejść w zakładkę Parametry i kliknąć w formatowanie warunkowe. Należy wprowadzić warunki. Wykonuje się to w taki sam sposób jak dla kolumny. Tak przygotowane formatowanie można zapisać. Zapisanie formatowania skutkuje natychmiastowym zastosowaniem dla pozycji faktury. Pierwszy warunek został spełniony, gdyż pozwalały na to dane asortymentu. Kod P L U był uzupełniony, ale nazwa producenta zaczyna się od hurt. Drugi warunek także został spełniony. Wartość brutto po rabacie jest większa niż tysiąc. Trzeci warunek dotyczący formatowania całych wierszy także zadziałał. Pole ilość dostępna jest większe od dziesięciu.